No cześć, witajcie kochani. Dzisiaj mam dla Was coś przepysznego. Pieczoną karkówkę z dynią i pieczarkami. To danie idealnie wpisuje się w jesienną porę roku. Jest sycące, rozgrzewające i pełne sezonowych smaków. Uwielbiam takie jednogarnkowe potrawy, które są pełne smaku i szybkie w przygotowaniu, a delikatna pikantność dodaje im charakteru. Dzisiaj pokażę Wam krok po kroku, jak szybko i łatwo można przygotować tę potrawę, która zachwyci Twoją rodzinę, Twoich bliskich. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, żeby żaden przepis Ci nie umknął. Gotowi na kulinarną przygodę? Zaczynamy! Tutaj mam pół kilograma karkówki, dwieście gramów dyni, dwieście gramów pieczarek, jedna mała cebula czerwona, łyżeczka smalcu, sto dwadzieścia mililitrów wody, garść natki pietruszki, jedna trzecia łyżeczki kurkumy, płaska łyżeczka soli i pół łyżeczki pieprzu. Mięso pokroję sobie w kostkę. Słuchajcie, uwielbiam takie dania właśnie jednogarnkowe. Nawrzucam mięsa, warzyw, przyprawię do piekarnika i się robi. Kostka oczywiście dowolna, czy chcecie mniejszą, większą, to już wasza decyzja. Już tu mamy ostatni kawałeczek. Ok. Mięso wrzucam do miski. Dynię pokroję sobie w kostkę. Tu też wielkość kostki według uznania. I wrzucam dynię do mięska. To najpierw wszystko wymieszamy. Teraz w półksiężyce pokroję cebulę. Ok. I cebula ląduje w misce. Teraz pokroję pieczarki. Ja swoje pokroję na cztery, ale możecie też na mniejsze kawałeczki sobie pokroić. Dobra. I pieczarki również wrzucam do miski. Dodam już posiekaną natkę pietruszki, przyprawy. I teraz całość sobie wymieszam. Warzywka z mięsem i z przyprawami.
O, pieczarka mi zwiała. Piekarnik nagrzewam do stu siedemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół. Dobra, tutaj już mamy wymieszane. Naczynia żaroodporne wysmaruję smalcem. Możecie użyć wieprzowy lub gęsi smalczyk, jaki lubicie. Ok, teraz wrzucam mięsko z warzywkami. Rozłożę tutaj w całej powierzchni. Wlewam wodę. Zobaczcie, jak to u mnie kolorowo ładnie. Przykrywam i będę piekła przez półtorej godziny, aż do miękkości mięsa. Mięsko się upiekło, wyjmuję je z piekarnika. I nasza pieczona karkówka z dynią i pieczarkami jest gotowa. Myślę, że ten przepis wprowadzi w Twojej kuchni trochę jesiennego ciepła i smaku. Pamiętaj o łapce w górę, jeśli podobał Ci się ten przepis i piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Jedz zdrowo, żyj zdrowo. Kasia w kuchni czaruje, keto potrawy gotuje zdrowo, smacznie, szybko, pysznie jem i chudnę. Ach, jak miło, ślicznie, keto za to jej styl życia, zdrowie na talerzu serwuje. Jedz zdrowo, żyj zdrowo.